Przy mikrofonach studenci Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, a także członkowie zespołu prasowego AKSiM, Zofia Sońta
I Krzysztof Brauer.
Szczęść Boże, witamy Was bardzo serdecznie, a w studiu Radia S I M witamy panią Bognę Białecką, psycholog, prelegenta obecnego kongresu Katolicy a Cielesność.
Witam.
Na początku, czy moglibyśmy panią poprosić o takie streszczenie w kilku dosłownie słowach pani prelekcji?
To i tak jest streszczenie czegoś, o czym można opowiadać godzinami, czyli problemu, jakim, czy zagrożeniu, jakim jest pornografia, ponieważ w tej chwili jest tendencja na świecie, żeby pornografię zacząć traktować jako zagrożenie zdrowia publicznego, a nie tylko zagrożenie rozwoju dzieci i młodzieży. I w ten sposób rzeczywiście powinniśmy do tego podchodzić, ponieważ mamy już w tej chwili liczne badania pokazujące, że to nie jest po prostu, tak jak się to próbuje przedstawiać, rozrywka dla dorosłych, tylko że to jest trucizna praktycznie dla każdego. Oczywiście gorsza i bardziej dramatycznie wpływająca na dzieci i młodzież, ale szkodliwa także dla dorosłych. I takie podstawowe rzeczy, które już w tej chwili wiemy, poza rzeczą oczywistą, tak, że pornografia zaburza nasze wyobrażenie na temat tego, jak wygląda seks i stwarza takie kompletnie nierealistyczne oczekiwania, no to mamy dużo innych problemów, bo dla dzieci i młodzieży to jest duże zaburzenie rozwoju, nie tylko seksualnego, ale pod każdym kątem, dlatego że zainteresowanie seksualnością w tym momencie staje się takim centralnym zainteresowaniem, które niweczy wszelkie, wszelkie inne. Czyli osoba, która będąc no właśnie dzieckiem czy nastolatkiem zaczyna oglądać dużo pornografii, praktycznie traci zainteresowanie czymkolwiek innym, koncentruje się tylko na tym, nawet jak tego nie ogląda, to o tym myśli i w rezultacie wszystko zostaje zaburzone, to znaczy rozwój intelektualny, niezdolność do skupienia uwagi chociażby, tak? Oczywiście zdolność wchodzenia w relacje, też takie zdrowe relacje z innymi osobami, też relacje romantyczne, zdolność panowania nad emocjami, panowania nad impulsami. I to dzieje się na poziomie też mózgu, to znaczy tego, jak to dotyka mózg fizycznie, jak to fizycznie zmienia mózg. Problem taki, że na przykład uzależnienie od pornografii, które powstaje w okresie dzieciństwa czy nastoletnim, jest niezwykle trudne do zlikwidowania, to znaczy trudno się to leczy. To jest coś zupełnie innego, jak osoba w pełni dorosła z ukształtowanym mózgiem uzależnia się na przykład od pornografii, to mimo wszystko jest łatwiejsze do leczenia niż kiedy te zmiany dotyczą mózgu, który dopiero się rozwija.
Właśnie wspomniała Pani o tych problemach, jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie. No właśnie, jak to uzależnienie od pornografii wpływa zwłaszcza na młodego człowieka, kiedy on też, też tak naprawdę kształtuje swoje zdolności, powiedzmy, komunikacyjne z innymi ludźmi, też powoli wchodzi w te relacje. Jak to wygląda właśnie z perspektywy też psychologicznej?
Z jednej strony mamy w pornografii przedstawienie no, seksu między ludźmi jako wykorzystywania seksualnego de facto, bo w tej chwili jeszcze pytanie jest takie, jakie kto ma jakie doświadczenie w ogóle z pornografią, bo na przykład to, o czym opowiadają ludzie badający to zjawisko od strony naukowej, mówią, jest dramatyczna zmiana w tym, co jest uznawane za pornografię głównego nurtu. Kiedyś pornografią głównego nurtu był po prostu akt seksualny, a o pornografii takiej hardkorowej się mówiło jako o pornografii z elementami przemocy na przykład i tak dalej. W tej chwili to, co jest pornografią głównego nurtu, to jest pornografia z przemocą. A z kolei to, co uważa się za taką hardkorową, ciężką, to już ma jakieś elementy dodatkowe, na przykład zwią- związane z jakimiś obrzydliwymi zachowaniami, czy w, w których ta przemoc jest jeszcze bardziej wyolbrzymiona, parafilie i tak dalej, i tak dalej. Czyli to się zmienił punkt ciężkości. Co to oznacza? Że na przykład moje pokolenie, jeżeli gdzieś zobaczyło film pornograficzny, to prawdopodobnie zobaczyło akt seksualny. Wasze pokolenie, jak trafia na pornografię, to prawdopodobnie od razu, z, przynajmniej z elementami przemocy słownej, poniżania, duszenia i tak dalej. No nie będziemy opowiadać o szczegółach, tak?
No jak możemy usłyszeć, właśnie pornografia to jest taki dość poważny problem i właśnie z czasem staje się coraz bardziej poważny. Jak można walczyć z tym problemem zarówno u starszych, jak i młodszych? Jak w ogóle z tym walczyć po prostu? Co możemy zrobić? Jakie kroki podjąć?
<laughs> Kroków można by podjąć dużo od utrudnienia dostępu do pornografii najmłodszym. A w Polsce się do tej pory nie robi absolutnie nic z tym. A przecież chociażby w Anglii jest no, prosta zasada wprowadzona, że każdy telefon, który jest sprzedawany, każdy smartfon jest traktowany jak smartfon dziecka, ma poblokowanych mnóstwo rzeczy. I po to, żeby odblokować dostęp do pornografii, to trzeba zadeklarować, że się jest osobą dorosłą i to udowodnić za pomocą dowodu osobistego, karty kredytowej i tak dalej. U nas nawet tak podstawowego zabezpieczenia nie ma. Znaczy jasne, że to y, żadne bariery czysto technologiczne <laughs> nie są skuteczne w stu procentach, ale przynajmniej utrudniają dostęp, tak? A u nas tego kompletnie nie ma.
To, co powinno nami wstrząsnąć, bo to jest jedna z głównych rzeczy, które w tej chwili powtarzam, to jest chociażby raport N A S K z ubiegłego roku, z listopada ubiegłego roku, gdzie przebadano kilkanaście tysięcy polskich nastolatków, pytając na przykład, kiedy oglądacie pornografię, za pomocą jakich urządzeń, gdzie. No i okazało się, że co? Główne narzędzie oglądania pornografii to jest smartfon, a główne miejsce, gdzie się ogląda pornografię, to jest szkoła. Tak? To jest w czasie przerw. To jest w dodatku w tej chwili zaczęło być takim elementem budowania tożsamości grupowej, w tym sensie, że kiedyś była na przykład różnica, bo chłopacy bardziej oglądali, dziewczyny raczej nie. I to jest tak naturalnie związane z naszą seksualnością, że dla mężczyzn bodźce wzrokowe są o wiele ważniejsze niż dla kobiet. A w tej chwili ta różnica między płciami zanikła. Dziewczyny i chłopacy oglądają tak samo. Przez to między innymi, że to się ogląda w paczce, to się ogląda w grupie. To jest tak, że jedna osoba przynosi, mówi: zobaczcie, tutaj jest, co oni tutaj wyprawiają i wszyscy to oglądają, na przykład się śmieją, komentują i w tym momencie rzeczywiście oglądają wszyscy. Więc jak to doktor Lange pod, podsumował, doktor Lange, który, Rafał Lange, który jest jednym z autorów tego, tego dokumentu N A S K u, mówi, grupa rówieśnicza w tej chwili z miejsca wtórnej socjalizacji stała się miejscem patologizacji. Więc najprostsza rzecz, którą możemy zrobić, żeby zmniejszyć dostępność pornografii wobec dzieci i młodzieży, to jest chociażby egzekwowanie i wprowadzenie zakazu przynoszenia smartfonów do szkoły. Są pewne proste rzeczy, które możemy zrobić, żeby to, żeby pomóc, no ale ich nie robimy.
Tak jak pani wspomniała, pornografia tak naprawdę daje potworne wypaczenie seksualności. No i właśnie, jak to uzależnienie też wpływa na przykład na małżeństwa? Czy to są poważne problemy, czy na przykład czasami małżeństwa też mogą przechodzić pewne kryzysy, a niekiedy mogą się nawet rozpaść?
No, to znaczy tutaj warto sobie posłuchać, co mają na ten temat do powiedzenia seksuolodzy pracujący z seksoholikami, z małżeństwami też w kryzysie ze względu na uzależnienie od pornografii czy w ogóle od, od seksu. I jeden z problemów jest taki, że czasami jak przychodzi para w kryzysie małżeńskim, to niektórzy psychologowie doradzają, a pooglądajcie sobie razem pornografię, to to wam trochę doda jakiegoś takiego smaczku i wam na nowo zacznie ten seks smakować. Oczywiście efekt jest wręcz przeciwny, ponieważ kończy się to na oglądaniu innego typu pornografii, bo inny typ pornografii jest ciekawy dla kobiet, inny dla mężczyzn, w osobnych łóżkach, tak? I generalnie nie, to nie wpływa dodatnio na, na, na życie seksualne w małżeństwie, a wręcz przeciwnie. I w, z drugiej strony, jeżeli ktoś popada w uzależnienie od pornografii, wchodzi z tym bagażem w małżeństwo, Może mu się wydawać, że jak będzie prawdziwa kobieta, prawdziwy seks, to że to jakoś pomoże w przezwyciężeniu tej niezdrowej relacji z pornografią. To, to tak nie działa, bo zaczynamy się warunkować na to, co widzimy na ekranie i to jest takim punktem wyjścia, punktem odniesienia. To jest to, co pobudza seksualnie i w tym momencie kontakt z żywą osobą to wygląda po prostu jak słabe porno. Chociażby biorąc pod uwagę tego, jak bardzo wyidealizowane są ciała aktorów, one też potem są nie tylko przygotowywane odpowiednio do nagrywania, tak, ale też, też później są retuszowane. Więc mamy aktorów z idealnymi ciałami i prawdziwą osobę, tak, żonę czy męża, którzy ani nie są tak sprawni, ani nie wyczyniają tych wszystkich rzeczy, które, które wyczyniają aktorzy na, na filmie pornograficznym, ani tak nie wyglądają. To, to jest nudne. Tak. Ktoś, ktoś określił to w ten sposób, przepraszam, nie pamiętam nazwiska, ale że przy pornografii prawdziwa kobieta zaczyna wyglądać jak słabe porno. I to jest takie podsumowanie problemu.
No, widzimy, że problem jest o tyle bardziej poważny, a jak właśnie to eksplorowanie tej pornografii wpływa potem na taką rolę matki, żony, ojca, męża?
Każde uzależnienie, jeżeli dochodzi do uzależnienia, to każde uzależnienie niszczy nam zdolność wchodzenia w prawdziwe relacje. To tak samo jak alkoholizm, czy tak samo jak uzależnienie od narkotyków będzie niszczyło naszą zdolność do relacji. Tak samo uzależnienie od pornografii. Przy czym tutaj będzie to o tyle poważne, że jednak uzależnienie od pornografii dotyka wszystkich aspektów jakby życia człowieka, to znaczy to niszczy nas nie tylko pod względem, no właśnie, preferencji seksualnych, ale też niszczy naszą duchowość, niszczy nasze emocje, bardziej, mówiąc szczerze, niż alkoholizm czy, czy narkomania. Więc no, destrukcja, to można podkreślić, podsumować jednym słowem, destrukcja, destrukcja relacji.
I bardzo często tak właśnie rodzice nakrywają dziecko, że ogląda pornografię, masturbuje się. Jak taki rodzic powinien porozmawiać z takim dzieckiem, żeby go nie urazić, żeby go nie zrazić, żeby jeszcze bardziej nie popadło w taką pornografię, żeby to przyniosło takie realne, pozytywne skutki?
To mocno zależy też od wieku dziecka, bo no, to już wchodzimy w bardzo skomplikowane sprawy, ale na przykład zapraszam na stronę prowadzoną przez moją fundację Rodzice Co? Tam jest na przykład taki artykuł dziesięć sposobów rozpoczęcia rozmowy z dzieckiem o pornografii. Takie na zasadzie, że podejrzewamy, że ma z tym styczność, czy mamy sygnały, że ma z tym styczność i się zastanawiamy, jak w ogóle zacząć temat. To tam są właśnie takie kon- konkretne porady, jak to zrobić w sposób delikatny, dostosowany do wieku. Bo to nie ma uniwersalnego zagajenia tej sprawy, Wiadomo, prawda? Chcemy dziecku pomóc, a nie go jeszcze bardziej pogrążyć i sprawić, żeby już nigdy nie, nigdy nie przyszło do nas z żadnym problemem.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem w studiu Radia S I M była pani Bogna Białecka, autor referatu Przemoc wobec ciała i duszy, relacji, pornografia na kongresie Katolicy a cielesność.
Bardzo dziękuję.
My wam również też dziękujemy bardzo serdecznie. Przy mikrofonach byli Zofia Sońta.
I Krzysztof Brauer.
Z Panem Bogiem.